W sobotę w Gostynińskim Centrum Edukacyjnym po raz dziewiąty rozegrany został turniej piłki siatkowej kobiet o Puchar Starosty Gostynińskiego. Spośród pięciu drużyn najlepszą okazała się drużyna z Orlenu Płock. Nasz najsilniejszy zespół nauczycielki zajął drugie miejsce.
Całą ceremonię wręczenia nagród rozpoczniemy od występu ananasów. Dziewczęta przygotowane przez panią Mirosławę Pietrzak.
Chciałbym powiedzieć, że ta dyscyplina sportu jest bardzo cenna i jestem niezmiernie wdzięczny za popularyzowanie tej zdrowej dyscypliny sportowej zachęcającej dużo młodzieży do jej udziału. Gratuluję zwycięzcom, ale również tym, którzy wzięli udział.
Miejsce piąte zajęły L O Małachowianka Płock. Miejsce czwarte i Liceum Ogólnokształcące U K S Gostyń. Miejsce trzecie. Uczniowski Klub Sportowy OMEN. Miejsce drugie. Nauczycielki Gostyni. I miejsce pierwsze, już od lat niezwyciężone, P K N Omen Płock. Zapraszam, brawa. I zostały nam jeszcze wyróżnienia dla najlepszych zawodniczek. Najlepszą zawodniczką drużyny L O Małachowianka została Julia Sznejbas. Najlepszą zawodniczką w drużynie Liceum Ogólnokształcące Gostyń została Martyna Świtalska. Tytuł najlepszej zawodniczki drużyny U K S Omen otrzymuje Lidia Zalewska.
Gratuluję serdecznie.
Tytuł najlepszej zawodniczki drużyny Nauczycielki otrzymuje Ewa Banasia. Tytuł najlepszej zawodniczki drużyny P K N Omen otrzymuje Aneta Rutkowska. Tytuł najlepszej zawodniczki dziewiątego turnieju piłki siatkowej kobiet o Puchar Starosty Gostynińskiego otrzymuje Aleksandra Romanowska.
Tak, właśnie zakończył się dziewiąty turniej piłki siatkowej kobiet, to Puchar Starosty Gostynińskiego. No trochę tak jak co roku. W, zespo- w turnieju brały udział zespoły kobiecej siatkówki z Gostynina i z Płocka. Z Gostynina już tradycyjnie dwa U K S-y, czyli U K S Gostim, Liceum Ogólnokształcące i U K S Omen, Gostynińskie Centrum Edukacyjne. No i ten, powiem, właśnie nieśmiertelny zespół, to znaczy nauczycielki Gostynin, natomiast Płock tradycyjnie P K N Orlen i Liceum imienia Stanisława Małachowskiego, Małachowskiego w Płocku. Cieszymy się, że sport gostyniński no, ma taką imprezę, że, że, że kobiety, że kobiety mogą tutaj się realizować właśnie w tym, w tym turnieju. Te zespoły startują też i w innych rozgrywkach i tam też zdobywają laury, także to tylko potwierdza poziom, poziom sportowy. Zapraszam na kolejny turniej, następny będzie jubileuszowy, także myślę, że może będzie więcej drużyn, może, może poprzedzi turniej, poprzedzą turniej wstępne kwalifikacje. Mamy nadzieję, że, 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 że wszystko się uda tak jak w tym roku. No, dziękuję bardzo.